Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Workers and Resources Soviet Republic. Dziś będę chciał pobudować sobie miasto nowe, ale w pierwszej kolejności sobie chcę troszkę ogarnąć tutaj. Czekajcie, bo tu ładujemy ropę, ale ja bym chciał też ładować paliwo, bo postawiłem sobie tu remizę, bo zauważyłem, że nie ma tu remizy strażackiej. Dajmy sobie z drabiną i dajmy sobie takiego. Myślę, że strażacy będą mieli dojście. Tak, bezproblemowo, więc tu jacyś strażacy powinni być. I tak, zastanawiałem się, czy tu postawić nowe miasto, czy nie zrobić tego czasem na nowym składzie, na nowym miejscu ropy naftowej, tam w tamtej części i przywozić sobie tutaj pracowników do rafinerii, bo no jak damy więcej pracowników, to musimy mieć więcej ropy, bo widzicie, że to jest tak na pograniczu, a pracuje tylko 70 pracowników. O kurde, problem ze ściekami jakiś. Aha, bo tu jest ten problem, że... Dobra, powiem wam tak. Ja chyba sobie połączę tę rurę ściekową z tą tutaj rurą, bo wiecznie jest problem tutaj ze ściekami, więc bierzemy się za to. Tu jest kolektor ściekowy, więc powinniśmy mieć jeszcze jedno wejście, tylko że tu musimy odciąć się i powinno być właśnie tutaj wyjście. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolizja z infrastrukturą jakąś. Ja bym sobie to ominął w ten sposób, tylko czekajcie, inaczej. Ja sobie tu najpierw zrobię kolektor ściekowy, więc tu musimy wyburzyć, postawić kolektor ściekowy i wtedy będziemy kombinować dalej. Dobra, muszę sobie tutaj poprzerabiać to troszkę. Znając życie, będę musiał jakieś pompy uruchomić. To się połączyło, a teraz jest tak. Ja sobie troszkę oddalę i lecimy sobie tam. Tak, tu jest kolizja z infrastrukturą, jest ten... Dobra, ja sobie tak czy tak postawię tą pompę, tylko zrobimy pompę minus 15, żeby ona mi na pewno dała radę przepchnąć. Żebym ja później nie myślał, czy mi przepchnie. Ja Was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się będzie podobał. Czekajcie, to jest tu.
Czyli jeszcze jedną pompę muszę tutaj gdzieś zamontować, bo jest różnica w terenie. Tylko czy ja tu zmieszczę pompę? Myślę, że taka minus 10 by wystarczyła, tylko czy ja ją tu zmieszczę gdzieś? Tu by się zmieściła, dobra. I teraz połączmy to sobie. Stąd dotąd, dobra. Więc ruszamy z budową, to mi się buduje za ruble. I powinien się ten problem z tymi ściekami w końcu naprawić. <clears throat> Bo już mam go, powiem wam, że serdecznie mam go dość, bo non stop tutaj jest problem ze ściekami. Rury rozłożone i powinien zniknąć problem ze ściekami. Czy nadal jest? Dobra, produkcja odbywa się bez problemów, więc jest git. Więc tak, ja się zastanowię, gdzie dokładnie chcę zrobić to miasto nowe, bo widzicie, jak ruszyły troszkę mocniej, ruszyło troszkę więcej pracowników i już momentalnie ubywa. Więc, a ja chcę zarabiać na tej ropie dość mocno, więc też, widzicie, bo tu pojechało dosłownie 3 wagony paliwa i już jest pusto. Tutaj mamy 107 tysięcy, a i jeszcze jedno. I tu będziemy musieli zbudować magazyn na węgiel, bo co chwilę mi stoi przez to produkcja tutaj, bo nie mamy węgla. Widzicie, już się kończy i to jest non-stop jedno i to samo, więc ja sobie tutaj po prostu zrobię, widzicie, i on tak jeździ po jednym wagonie, a jeden wagon tak naprawdę to jest nic. Ja chcę sobie tutaj zrobić takie solidny magazyn. Czekajcie, gdzie to jest magazyn? Mały skład, duży skład materiałów sypkich. Ile on mieści? Nie, no myślę, że chociaż... A, jak szaleć, to szaleć, tylko... Czy my tu mamy jakieś wejście na... Stąd by było wejście. Więc ja będę musiał sobie przerzucić to na drugą stronę. No ale jakoś sobie z tym poradzimy, więc ja tu sobie stawiam go w ten sposób, żeby tu bezpośrednio podpiąć. Stop, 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 stop. Dobra, żeby sobie podpiąć to. Napęd taśmociągu, tylko nie ten, ten. Góra, góra wejście, góra wyjście. Czy on mi się tu połączy? To jest pytanie. Czekajcie, spróbujmy. No właśnie. Wow. Wyburzyć muszę to. Muszę włączyć i wyłączyć czas. Więc nie wiem, czy nie muszę to przestawić troszkę dalej jednak. I dlatego właśnie zatrzymałem czas, bo Czekajcie, tu możemy... Aha, to jest magazyn, a ja muszę postawić jeszcze stację wyładunkową pociągów. Więc to tak w sumie powiedziawszy, mogę sobie zrobić tu śmiało, z tej strony, żeby było łatwiej. Dobra, podrównajmy sobie tu. Więc ja bym zrobił w ten sposób. A tu zbudujmy sobie stację wyładunkową. Stacja załadunkowa. Gdzie on co może, tu może węgiel przeładowywać, więc dobra. Stacja wyładunkowa. Więc ja bym sobie to obrócił w ten sposób. Czy w drugą stronę? Nie, no w ten sposób chyba. Tylko że wtedy będę musiał obejść dookoła. Czekajcie, bo którymś się robiło, że można... Tu mogę w sumie dojechać aż torami, żeby mi to bezpośrednio się przeładowywało. I teraz tak, teraz tory jakieś. Tutaj jeden tor zdecydowanie wystarczy. Więc ja bym chciał sobie to podpiąć tutaj i w tym momencie mi będzie tutaj samo zmieniać. Bo oni sobie tu zjadą na jeden tor, więc tak może zostać, bo tu jest tor dwukierunkowy, tak. Więc to by mogło zostać. Teraz zostaje nam podpiąć jeszcze, tylko bym zrobił to w ten sposób, żeby było łatwiej drogami przejechać. I teraz musimy podłączyć sobie drogi jakoś do tego. Tylko na razie bym zrobił sobie, chociaż drogi mógłbym zrobić sobie centrum dystrybucyjnym, tylko te drogi bym zrobił. Stop, stop, stop. Ja to mogę wyłączyć i byśmy polecieli sobie tak. Tutaj, tu jakoś to ominęli. Czy mi nie przejdzie? Czy mi się tu uda przejechać między tymi budynkami? Czy nie? Nie. Dobra, musimy inaczej jeszcze objechać. Dobra, i pojedziemy sobie stąd. Tutaj prosto. Tutaj i tu się wepniemy, tu się wepniemy. Oczywiście zapis. I tu rozpoczniemy sobie budowę i możemy w sumie puścić czas. Niech nam się to pomału buduje. I teraz musimy zmienić sobie jeszcze jedną rzecz.
Dobra, to się wybudowało, to się wybudowało. Reszta się wybuduje już powoli sama. Tylko czy się podłączyło jakieś tutaj... Tak, biura budowy się podłączyły, dobra. Gdzie jest ten? Tutaj. Centrum dystrybucyjne. I teraz tak. Huta stali. Nie wyładowujemy nic, a dodamy sobie przystanek. Dodajemy sobie przystanek tutaj. Singriapol. Stacja wyładunkowa. I tutaj wyładowujemy węgiel. Tylko węgiel i 100% składowania. I teraz powinny mi tu pociągi ruszyć dosyć ostro. Tylko że ja bym sobie mógł tutaj postawić jeszcze semafor. Tylko zwykły, żeby mi tu się zatrzymywały pociągi, żeby było osobno. I zaraz zobaczymy. Aha, budynek jest bez zasilania, więc jeszcze musimy tutaj szybko energetykę zrobić. Więc ja bym sobie to postawił w ten sposób, tylko szybciej, szybciej. Tak. I tu sobie pojedziemy podziemną linią do tego miejsca. Czekajcie, bo tu jakąś kolizję mam. O. W ten sposób bym sobie pojechał i powinniśmy tu już nie mieć żadnych, tylko tutaj sfinansuj rublami. I tu pewnie też muszę, tylko muszę rozpocząć budowę. O. W ten sposób. Buduje się czy się nie buduje? Czy się już wybudowało? Dobra, wybudowało się, tu już nie powinno być żadnych problemów. I wszystkie powiązane, tu już powinien jechać teoretycznie. Pokażcie mi go. Tak, on już jedzie się załadować. Widzicie, pełny wagon, pełny wagonów i tu będzie teraz przynajmniej praca szła. Więc on niech się tu ładuje, a my się widzimy za sekundkę. Stwierdziłem, że budujemy tutaj to miasteczko. Więc tak, polecimy sobie z drogami najpierw. Tylko że drogi będę chciał zrobić sobie w pewien sposób taki, że... Czekajcie, muszę odjechać ten autobus. Kurde. Dobra, to wyjedziemy sobie stąd drogą. Tak, tu byśmy sobie przeskoczyli przez drogę, tylko na większym łuku. W ten sposób. I tu będzie droga dojazdowa do tej miejscowości, taka jakby główna. Załóżmy. Dobra, niech to nam się wybuduje. I tak, tu będziemy musieli sobie jakoś rozplanować to fajnie. Ja bym tu zrobił gdzieś przystanek w pierwszej kolejności, żeby później nie było problemu.
W ten sposób do tego. Tak i tak. Dobra, teraz już budujemy wszystko póki co samodzielnie. <clears throat> Tak, ja bym sobie tu gdzieś zrobił drogę w bok i w ten sposób jakoś. Na razie byśmy to tak zbudowali. Ja tam jakoś nie zwracam uwagi bardzo na przyciąganie do siatki, bo to nie ma sensu. Więc to byśmy mogli już zacząć budowę. I teraz tak, zajmijmy się terenami mieszkalnymi. Żywność, ja bym tutaj sobie zrobił od razu mały dom handlowy może. Albo dom handlowy? Mały dom handlowy nie może... Czekajcie, no w sumie wszystko może, tylko ile liczba odwiedzających? Ja myślę, że aż 400 na raz nie... A, w sumie. Zróbmy duży dom handlowy od razu. Tylko czekajcie, bo ja tu nie widzę. Byśmy go sobie tu postawili. I teraz tak. Duże bloki mieszkalne nie no, tu bym chciał średnie jakieś, nawet może małe, byśmy budowali. Ile one mieszczą z wielkiej płyty? 48 robotników. Tu by głównie, to jest głównie teren dla teren mieszkalny dla naszej huty, więc tu nie będziemy potrzebowali zbyt dużo pracowników. To ja bym sobie tutaj pobudował to w taki sposób, tu bym ścieżki chciał puścić obok, więc bym budował to w taki sposób, żeby mi ścieżki wchodziły bez problemu. Czekajcie, tak bardziej równolegle do drogi, żeby było. Tak i tak. Mamy tu jakieś bloki. Blok z cegły, blok z wielkiej płyty, tylko żeby nie było drogi dojazdowej bym chciał. A średnie? Wszystkie mają dojazdowe drogi, kurde. To nic, to nie będzie po prostu droga podłączona, tylko w taki sposób, żeby... Dobra, tu byśmy zrobili tak i teraz tak. Sport. Ja bym zrobił tu kryty basen z tyłu. Tu będzie jak wjechać drogą dojazdową, więc ja bym sobie postawił to w tym miejscu. I do tego tak, policję na pewno musimy tu postawić. W sumie może jeszcze z kultury byśmy postawili sobie tutaj gdzieś kino w centrum. Wiecie, gdzie ja mam tutaj... Nie no, powinno być bezproblemowo dojście. I tu byśmy dalej lecieli sobie z budynkami mieszkalnymi, tylko blok z cegły, nie, bo nie mamy cegieł na razie. Zróbmy sobie te bloki z wielkiej płyty. Tu Tu byśmy postawili sobie jeszcze jakieś bloki. Raz, dwa, trzy i cztery. W sumie to możemy zrobić jakieś drogi dojazdowe, więc raz, dwa, trzy i w sumie cztery. Tak, to byśmy mieli. Tu bym jeszcze jedno postawił, jeszcze coś od sportu, żeby nie narzekali mi, że nie mają sportu. Więc tu bym dał jeszcze boisko i podstawa dla... Cześć, to jest tu. Gdzie to było? Gdzie to było? O, właśnie. Więc tak, bo to ma jakiś zasięg z tego, co kojarzę. Więc ja bym to chciał postawić w takim miejscu, żeby oni mieli wszyscy zasięg do każdy, żeby miał zasięg do tego. Więc tu też postawimy sobie jedno. Dobra, ja sobie tu podłączę te drogi, to pobuduję te drogi, które muszę, żeby oni rozpoczęli już budowę tego. Robimy teraz sobie, zrobiłem już tę elektrykę. Teraz zostało nam zrobić sieć wodociągową i kanalizację, więc tak. Ja bym sobie tu chyba zrobił małe ujęcie, podziemne ujęcie wody, bo raczej duże nam nie będzie potrzebne, więc ja bym sobie je gdzieś tutaj przy granicy zrobił. Tylko że tu chyba będę potrzebował pracowników, jak dobrze kojarzę. Więc tak, ja sobie zatrzymam na razie czas. I jest tak, małe ujęcie wody, musimy mieć małą stację uzdatniania wody też. Czyli tu jest wejście, więc tam będzie potrzebna jeszcze pompa między tymi budynkami. Więc ja sobie to obrócę może w ten sposób. Tak. I do tego zrobimy sobie duża wieża ciśnień. Myślę, że mała wieża ciśnień nam wystarczy, chociaż może dużą. A, dużą nie, żeby mieć na zapas. Duża wieża ciśnień też w ten sposób gdzieś, żeby mieć jak podłączyć to. Więc tak, ja bym sobie teraz jeszcze potrzebowałbym, gdzie tu jest ta pompa? Mała przepompownia czy duża przepompownia? Nie, no to mała, jak mi na stolicę moją wystarcza mała przepompownia, to i to powinno wystarczyć tutaj bezproblemowo, więc tak sobie postawmy. I teraz tak, wszystko dużymi Zbudowało czy nie? Dobra, ja sobie to wezmę, wejdę pod ziemię. Tu też potrzebujemy pompy wody. Ja bym zrobił to tak, żeby wykręcić jakoś rurami w ten sposób. I w sumie to byśmy mieli tyle. Teraz jeszcze hydrofornia. Więc tak, jedną bym postawił tutaj hydrofornię na pewno. Chociaż w sumie ona powinna obsłużyć całość. Więc ja sobie to obrócę w ten sposób. Tak. I podepniemy sobie ją dużą, dużą rurą i to byśmy mieli. Teraz została nam kanalizacja, więc tak, odprowadzenie ścieków zrobimy sobie gdzieś tu. Tylko że czekajcie. Dobra, wyrównałem sobie troszkę teren pod to. I tak, potrzebujemy teraz zbiornik na ścieki też gdzieś w środku miasta postawimy, żeby mieć jak największy zasięg. Wchodzimy pod ziemię i lecimy sobie grubą rurą bezpośrednio tutaj. I możemy startować. Więc tu już te trzy rzeczy powinny być ogarnięte. No i czekamy w sumie, aż się coś wybuduje, więc widzimy się dosłownie za sekundę. Dobra, jedzie ostatni kurs z pracownikami i mamy gotowy dom handlowy. Właśnie się zakończył budować, więc ustawiamy sobie jeszcze dystrybucję na szybkiego i kończymy odcineczek dzisiaj. Więc ja sobie tutaj dodaję, bo to jest jedzenie, czyli tutaj, i dodaję sobie jeszcze to centrum dystrybucyjne, bo to centrum dystrybucyjne będzie od ubrań i załadunek mam mieć w tym miejscu. I tu zakupimy sobie jeszcze szybko pojazdy ze 2. Oni mogą wozić ubrania, elektronikę. Zastanawiam się, który zakupić. I chyba to zakupimy, bo to ma być zamknięta skrzynia. Czekajcie, bo ten jest chyba największy. Tak, więc te dwa sobie zakupimy i one już powinny ruszać, zawieźć to tam. Więc ubrania będą się już wozić. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.